Witam was bardzo serdecznie w dzisiejszym vlogmasie.
Mówiłeś, że słuchasz. Kolejny. To znaczy pierwszy.
Dzisiaj robimy metamorfozę moich włosów. Farbować włosy, kochani. I będę farbować, nie będę ścinać, będę tylko farbować włosy. Dojechałam do fryzjera. Jeszcze wam nie zdradzę, jaki kolor włosów będę mieć. Zaraz się to wszystko dowiecie. Musicie oglądać do końca. Czy się stresuję? Nie. Czy ścinam włosy? Z góry uprzedzam, że nie. Idę tylko je farbować. Więc jestem ciekawy sam, jak będzie, jaki kolor wyjdzie. Także proszę bardzo, moi kochani, ja wyglądam następująco. Kochani, zaraz zobaczycie reakcję Julii, mój kolor włosów. Jakby ona myśli, że jest brąz, ale nie jest brąz, jest biały blond. Ale wy też to zresztą zobaczycie zaraz, tylko musimy dojść do klatki i zobaczycie.
Czekaj, patrzę. Mogę już?
No, no,
Obstawiam, że masz białe włosy.
no.
No mówiłam. On robi tak, coś sobie poznałam, bo on robi tak. Nie?
Co myślisz o moich włosach?
No nie masz takich odrostów już.
Ładne są, nie?
No.
To mi się podoba.
Wiecie, jak on mnie nastraszył, że on zrobi brązowe. Wiecie, jak ja go powiedziałam do niego, Aron, nie zrób głupoty, bo jeżeli ty zrobisz sobie brązowe włosy, wiesz, jak będziesz ciężko schodzić. On do mnie, źle myślisz, Jula. A ja mówię, nie, debilu, bo ja mówię ci, że będziesz musiał później schodzić do tego blondu przez pół roku, debilu. A on, a ja, ładnie wyglądasz. Ładne masz włosy, no.
Ładnie, nie? Ładnie. Dobra, idziemy do sklepu. Lala. Sernik, czekaj, bo ja tak nagrałem życiu. No ładne mam te włosy. No myślę, że wyglądam jak Geralt z Rivii.
A ja wyglądam jak ta, płotka. Wicho. <laughs> Hobby
Patrz, Donat z orzechem, Donat z jabłkiem.
Kocham konie.
Okej, my idziemy szukać jedzenia, a odezwiemy się zaraz, zaraz.
Nie, ja chcę maca. Maca.
Wiecie co? Ale suchar. Czekajcie, muszę Julę skasować.
A to było śmieszne.
Pip, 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 pip.
Jestem koniem. Według mojego MBTI jestem BoJackiem Horsemanem, który jest koniem. I jestem koniem, bo płotką jestem.
Jula ma jakiś dzisiaj swój dzień egzystencjalno-mentalny.
No on wraca z fryzjera i mówi: Jula, spałaś? A ja: nie.
Nie, a ja mówię 2 plus 2. No, chcę coś słodkiego. Słodkiego chcę.
Ja mu powiedziała coś, ale on zawsze jak tak mówię, to jest, powie, że jestem zbyt miła.
No mów.
Ty jesteś słodki.
Coś ci rozerwałam z tyłu, jak cię pociągłem. Idziemy dalej.
Ja bym zjadła, wiesz co?
Kochanie, wybraliśmy się z Julą. Ciasto operę chcesz?
Paul.
Pączki?
Sobie spałam.
Co ty chcesz, Jula, do jedzenia?
Nie pączuś się. You amaze me.
69.
A lubisz rodzynki?
Jula ma za zmontowanie mi filmiku coś słodkiego.
Dobra, ja losuję. Coś losowe. Mów mi tylko, że ktoś tu wchodzi. Nie lubię tych.
To co chcesz?
Nie wiem.
Pieguski?
No.
No to bierz.
Hejcie.
No.
To wcale nie ustawiony challenge.
Jeszcze raz. Jula losuje. Daj, muszę zeskanować.
Wow, moje... Skąd wiedziałeś, że to są moje ulubione? Skąd wiedziałeś, że to są moje ulubione?
Płać.
Uwielbiam rodzynki. Nie skancelujcie mnie, kocham rodzynki.
Idziemy po zapiekanki, bo my z Julą chcemy zapiekanki sobie dzisiaj zjeść.
Ja chcę, żeby... Jestem na święta żelki normalnie.
Patrz. Muszę ją czymś zagadać. Bo ona ma coś takiego, że ona... Nie. O! Super tanio. Nie widzę, żeby było super tanio.
Ale żałosne, bo kiedyś były Miller Misie 2+1, teraz nie ma.
Bo zobaczyli, że przychodzisz codziennie.
To jest tak dobre, to jest tak dobry smak Miller Misia. Jeżeli nie piliście tego cynamonowego, to jest najlepszy smak Miller Misia. Po kakao. To jest najlepsze.
Ostatnio Jula u mnie zostawiła kakao, to je wypiłem. Ale ona nie pamięta. To jest dobrze. Przyszedłem tu po zapiekanki, bo tak mi się cholernie chce zapiekanek. W sensie oglądaliśmy Jawora. I Jula mówi, że oni źle zrobili zapiekanki. A ja mówię, Jula, a jak się dobrze robi zapiekanki? Jula, ja zrobię lepsze.
Nie, on powiedział, że mi przywiezie.